Cześć, siemaneczko, witajcie, z tej strony Riff Gameplay i dzisiaj właśnie sobie zagramy tak elegancko w, w metro. I, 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 no i, no i co mam mówić, no zaczynamy grę, zaczynamy grę. Walimy, nowa gra. Styl. Ojej, sorry, sorry. Dobra, bierzemy to. Nie, nie, czekajcie, to, to wolę to. A nie. Przepraszam bardzo, wezmę tak. Wezmę to. I gramy. Zaczynamy, zaczynamy. A co to jest? Dostosowany obrazek lewej strony był.
The tunnel grew colder. Miller and I were close to the surface now.
W tunelu panował coraz większy ziąb.
Soon, climb.
Przewijamy to. Tu trzeba grać.
Artyom, when you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this?
Głośno.
Not knowing whether we were about to save our world or send it straight to hell.
Piszczy, no to piszczy mi ciągle coś.
Gotcha! Ugh. What? We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom.
Sady.
Shh, тихо, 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 тихо.
Coś się rusza.
Something's moving in the next room.
Gdzie się rusza? Co się rusza?
Open the gate, I'll cover.
Jak tu się kuca? Tak się kuca. Szczur pobiegł. I co, będziemy tak czekać? Może tu trzeba, nie wiem, sezamie otwórz się zrobić.
Open the door, I'll cover you.
Dobra, a jak się je otwiera? Bo ja nie umiem drzwi otworzyć. Jak się tu drzwi otwiera? Tu pewnie tym. O, o. E. Dobra, działa.
Shit is always breaking down in here.
Przytrzymaj?
Use the auxiliary hand system to open the gate.
Zaraz coś wyskoczy. Zaraz coś wyskoczy, no. Czy nie wyskoczy?
Artyom, check those crates for ammo and medpacks.
Uhuhuhuhu. W których? Gdzie są te skrzynie i amunicje? Tu?
Ready, Artyom? Follow me.
Tu? Czekaj, gościu. Tutaj ja zabieram. Tu coś. Gdzie on poszedł? Tam. Kurde, ja tu nie ogarniam, o co tu chodzi.
You miss. Well, climb up and try again.
Jak tu się wchodzi? Ja nie rozumiem ziomka, gdzie on poszedł nawet. Aha, tu poszedł, przepraszam bardzo. Cholera jasna, nie trafiłem. No i będę tu teraz chodził, no nie widzę drabiny. Dobra, uwaga, stąd się rozpędzę. No idź, biegnij. Kurna no. Ach, udało się. Dobra, idziemy.
Okay.
Dobra.
Up we go.
Tylko jak coś wyskoczy, to kurwa zabiję. Zabiję.
Mm-hmm. Seems like nobody's home.
O, ty nie bądź taki mądry gościu.
Before we leave the surface, put your gas mask on.
Maska przeciwgazowa, a co tu ktoś bąki puszcza?
Without it would be like a goldfish outside his door.
We're almost there. This is the Korolev Performance Hall.
Coś tu lata, jakiś jaszcząb.
It's very close to the tower. Load your weapon!
Zakładaj. O.
Suki, here they come.
Ale ja nie wiem, co mam strzelać. W to? Tu, tu kurno. <laughs> Zamknij ryj. O kurwa. Spierdziela, bo ci człowieku normalnie łeb rozwalę, nie? Tra ta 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 sra ta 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 gówno. Dobranoc. Nic tu nie widać. Jak tu latarkę się zapala? L? Co to za gówna chodzące? Co to jest?
Let's give it.
Co trzeba ciągnąć?
Okay, Artyom, let's pull together.
Dobra. Dawaj, ziomek, dawaj.
You ready? Pull!
Dawaj, o Jezus, ale ciężko.
Pull! А ну-ка, а ну-ка!
O, poszło. Lecimy.
Let's move out.
No dawaj, dawaj. Zapisał grę chyba.
And here it is, Artyomushka. Our...
Come in,
Ulman. Come in.
Odbiór.
Over.
Słyszysz mnie?
We're at the tower.
Maska lata.
Move out. Over.
Contact. They should be in the vicinity
Roger, we'll contact you again when we...
No. Co ty robisz, kurna?
Glad to see you, Colonel. Did you hear that? Listen.
No, ale dobra, no.
What the hell is it? Form a circle!
Ty, co to kurna biega mi tu? Po co to tak biega?
Watch your backs.
Biega.
Looks it's gonna be tougher than the library.
Czemu nie strzelacie? On tu idzie, pedofil. Ja kucnę też będę strzelał. U, ty zgwałcicielu. Co to kurna jest? Jakieś dzikie sarny? Ty, amunicji nie mam. Co jest? Kurna, no get the fuck out, ty downie. No spierdzielaj, czaisz? No i mnie zgwałcił.
Demons!
Demony. Co to jest? Co to lata? Ty samochód zabiera, no. Skończyła mi się amunicja.
Life was never easy in the tunnels.
Dobra, przewijamy, przewijamy. Przewijamy, nie da się. Dobra muza, dobra muza. No, dzieje się tu coś.
Artyom!
Dzień dobry.
Awake at last, I see. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations. Come on.
Let's go, Artyom.
Kto tu chrapie? Idę.
Pigs, disease. I've been through worse, and I'm not
A tu można...
Alex. What's your plan for the dark?
Yes, Nikolai?
Dobra.
Hunt them all down and shoot them.
The station can't
Patrzcie, patrzcie, co mu robię. Ja tu gdzieś chodzę za nim. I nie wiem, co on chce. O, zupa się gotuje.
It's Hunter.
Mutants don't knock first. Open the damn gate!
Mutanty nie pukają. Tu zaraz coś wyskoczy. Albo i nie. Witam serdecznie.
Welcome to Exhibition, Hunter.
To co to, poczteks?
Thanks. Now close your gate.
It's been a long time, Hunter.
Ale co ja mam? Ja chcę grać.
Good to see you, Alex. Hello, Artyom.
Siemano.
So, Hunter, what's happening in the outside world these days?
Not much. Most of what I hear is about Exhibition and the undead infesting your tunnels.
No. I co? No nie będę tu siedział i gadał.
Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City. I thought of your wall.
Ta, daj mi jedną.
These are not the usual mutant creatures. This is something else.
What the hell?
Something much worse.
Tu mi taką wziąłeś?
Dark ones. Well, whatever in hell they are, my order has a motto.
Dzięki.
If it's hostile, you kill it.
The Dark Ones do not...
Naciągają, naciągają. Kuźwa.
There are wounded here just behind the wall. The hospital.
Kirill, take your group to the tunnels. Hunter and...
Alex, we must stay here and defend the hall.
All right, Artyom, quickly, get a weapon.
Gdzie macie gany jakieś? Bazukę od razu. No dobra.
Damn, they never come this far into this station.
Będę tym strzelał.
It's the hospital. They smell the blood.
Fajnie. I, i co tu mam? Ja pierdzielę, co za gówno. Drze tu ryja. Stąd pewnie wylecą. Ale w dupę dostaniesz ode mnie. Fu! O kur... Ty śmieciu, się wystraszyłem. No spierdzielaj, czaisz to? Ale się wystraszyłem. O, ja będę tu walił. Head. No co się dzieje? No, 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 no.
Z tej też? Dobra, zabity.
Artyom, are you all right?
Pewnie, że tak.
Of course.
To przecież strzelec wyborowy.
He's a dead-eye shot, this one. No dark ones here. Just the usual tunnel trash.
Even when you don't see them, the Dark Ones are there. Fear. That's their weapon.
Brr. Gówno wyskakujące jakieś.
That's what made the Nosalises run through the tunnels like rats. The Dark Ones are not simple mutants. They're Homo novus, the next step in evolution. You've heard about survival of the fittest? Guess what? We lost.
What's happened to you, Alex? You can go like lambs to the slaughter.
O dobra, chodźcie gdzieś.
I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws. And I'll take more than a few of your Homo novus with me to hell.
You think you're some old movie cowboy? Have a look, Hunter. Ten soldiers trained in combat. Their bodies broken, their minds gone.
The Dark Ones! They destroyed the outer guard post!
Kurna. Co tak ciemno? O, już jest wszystko, jest, jest, jest. O, co tu się stało? Pociąg.
The devil knows what's happening out there, beyond your perimeter. I must go recon the situation. Listen carefully, Artyom. If I'm not back here by morning, you must get to Polis Station and find a man named Miller. Tell him what's happened to me and what's stirring in the northern tunnels. Show this to Miller so he knows I've sent you. I trust everything to you, Artyom. Don't let me down. If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost.
Rozumiem, no.
Eliminated. Understand?
Co on mi dał? Jakiś amulet One Direction, no.
Hunter did not return.
Rozdział pierwszy.
It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis.
Dobra. Ja myślę... Ja myślę, że skończymy to i zaczniemy... Zaczniemy po prostu prowadzić taką serię elegancką. Zamknij się, gościu! Dobra. Więc tak, myślę, że skończymy na ten, na ten czas i, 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 i będziemy tą serię prowadzić. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę lub zasubskrybuj kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. Aś i oczywiście, co miałem powiedzieć jeszcze? Coś miałem jeszcze powiedzieć, ale zapomniałem.
No ogólnie, no łapki w górę, komentarze mile widziane oczywiście. I, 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 i. I ten. I tyle, i tyle właśnie, tak. Dobra. I, no i jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, tak, tak. Dobra, wszyscy o tym wiemy, więc ja na dzisiaj kończę i trzymajcie się do następnego. Cześć!
Yo, mama told me. Yeah, Black Paisley. Mama told me. Uh-huh. Yeah, yeah, come on. My mama told me one day I'ma grow up big and I'ma be a king. And my papa told me.